Witaj! Na tym filmie dowiesz się, jak wymienić punkty na YourFitWay coiny. Dobrze, zaczynamy. Jesteśmy na zakładce numer cztery, patrz poniżej. Kiedy już jesteś na tej zakładce, widzimy trzy pozycje. Naciskamy środkową pozycję, punkty na YourFitWay coiny. Jesteśmy. U góry z lewej strony widać ilość punktów, którą mam na stan obecny. Z prawej strony jest to waluta YourFitWay Coin, a więc w chwili obecnej mam dwa. Żebyśmy widzieli, mamy tutaj pudełko S, M, L, X L. W zależności od ilości punktów, jakie posiadasz, wymieniasz punkty na coiny. Ok. Kupię pudełko S, zamieniam dwieście punktów na coina. Gratulacje, zakup został zakończony sukcesem. Przeliczenie. Zgadza się. Kupuję następny coin i jak widać w tej chwili mam cztery coiny. cztery coiny jest to minimum, które pozwala Ci zakupić voucher. W następnym materiale dowiesz się, jak zakupić voucher, abyś mógł zarabiać na chodzeniu.